Siema, jestem Pedro, witam Was w moim piątym odcinku na YouTube. Dzisiaj robimy unboxing przesyłki od LEOMESSI1902. A więc chyba będziemy zaczynać. Ok, otworzyłem. Puste, puste. Ok, cztery boosterki. Tak, tutaj pozaklejane czymś. Cztery boosterki. A więc zacznijmy od tego. Czekajcie. Tutaj telefon oprę. To tak, zacznijmy od tego boosterka. Tutaj są chyba gratisy. Tak, tutaj mamy gratisy. Samara Star Player, powtórka, naklejka Euro. Połowa stadionu w Poznaniu, numer 11, powtórka. Isco Rising Star, powtórka. Bruno Alves, powtórka, Milner, powtórka, Javi Martinez, powtórka, Gustavo, powtórka, Robben, powtórka. Druga saszetka. Dobra. Lewandowski. Tutaj już mamy omówione karty. Lewandowski, Torres, Xavi, Scott Brown, Maxwell, Saviola i Chantome. Mam już całe zwykłe PSG z update'u. Całą Barcelonę zwykłą. Całą Chelsea, bazową całą już. I całą bazową Borussię. Teraz już tą saszetkę. Tutaj sklejoną. Scott Brown fan favorite z update'u. Już mam wszystkie fan favority z update'u. Siri Google Stopper.
O, jest. Larsson legenda. Henrik Larsson legenda. Huntelaar Star Player i Alexandre Pato Star Player. Tutaj jeszcze mamy jeden boosterek. Tutaj będziemy mieli jeszcze gratisy. Howedes, Tevez, Eduardo, Artur, Hyger. Gratis, ale akurat tego jeszcze nie mam. I Douglas Costa. Tak, a więc podsumowując tą przesyłkę, 4 boosterki. Będzie z czym wysyłać następne karty. Karty, które dzisiaj zyskaliśmy, to tak: Douglas Costa, Artur, Eduardo, Tevez, Howedes, Robben, Luis Gustavo, Javi Martinez, Milner, Bruno Alves, Isco, Samaras, naklejka Euro. To są powtórki. Oprócz tego także z gratisów Hyger, bazówka. I teraz karty omówione, czyli Maxwell, Saviola, Shantume, Brown, Hernandez, Torres, Lewandowski, Scott Brown fans favorite, Sirigu, Goalstopper, Henrik Larsson legenda, Huntelaar Star Player i Pato Star Player. A więc komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Do zobaczenia.